Nad zaciszną zatoczką leżącą na wschodnim krańcu wyspy Wight, dostępnej dla nas na dwie godziny przed i po wysokiej wodzie, leżą Saint Helens i Bembridge. W zielonym hangarze tuż przy marinie produkowano pierwsze poduszkowce, zanim fabrykę przeniesiono do Cowes. Będziemy tu szukać fachowca, który pospawa nasz złamany podczas pierwszej nocy rejsu aluminiowy bom.
When I get older, losing my hair, many years from now,
Po drugiej stronie hangaru znajduje się suchy dok należący do Willa Squiba. Szyld mówi: budowa i naprawa jachtów. W sąsiedztwie Willa Squiba urzęduje też mechanik silników okrętowych, który okazuje się być dobrym spawaczem. Dzięki kooperacji obu firm bom jest gotowy do instalacji na jachcie następnego dnia.
sixty-four. Every summer we can rent a cottage in the Isle of Wight.
Prognoza jest korzystna, jutro ruszamy.
We shall scrimp and save.
Ogarnęliśmy łódkę. No, dzisiaj próbowaliśmy wystartować znowu. Nie wytrzymał. Nie wytrzymał jeden element z nierdzewki, który trzyma sztag przy dziobie. To jest winowajca, powód naszego powrotu do Bembridge, w zasadzie Saint Helens. Szukamy albo zamiennika, albo kogoś, kto nam zrobi nową taką część. Ta specjalna szpila, do której zamocowany jest dolny koniec sztagu, sprawiała już problemy któremuś z wcześniejszych właścicieli. Nieudolna naprawa doprowadziła do dzisiejszej awarii. Pospawany, gwintowany pręt powoli pękał tak, by dziś uwolnić zupełnie sztag. Taki był cel naszego żeglowania tutaj blisko i wzdłuż brzegów angielskich i, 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 i tego się spodziewaliśmy po tym etapie. To był etap testowy, to były rejsy testowe, to są rejsy testowe. I jeżeli coś ma nam się zepsuć lub mamy popełnić jakiś kardynalny błąd w operowaniu łódką, to chcemy, żeby to się stało tutaj. Jest blisko w miarę do lądu, są świetni ratownicy i w razie czego jest na kogo liczyć, nawet i z takimi naprawami jak tutaj. Bez problemu znaleźliśmy spawacza, który naprawił nam bom w zasadzie w dzień.
Także to jest ten czas i takie motywy stały też za podjęciem przeze mnie decyzji, żeby dzisiaj wypływać, mimo tego, że wiatry są wciąż silne. Moglibyśmy poczekać do środy, gdzie wiatr spadłby do trójki, czwórki. Dzisiaj sześć, siedem. To znowu trochę walki z żywiołem, ale to jest test i wolę, żebyśmy przeszli tutaj, cała nasza trójka, taki test, a nie gdzieś dalej w połowie kanału albo gdzieś na środku Biskajów. Także mamy kolejny słaby punkt znaleziony, hura! Kolejny punkt dla morza i cenna lekcja dla nas. I oby dalej było bezpiecznie, nikomu nic się nie stało, to jest najważniejsze. Bezpiecznie to na pewno i miejmy nadzieję, że bez tak poważnych już usterek. Chłopacy z Bembridge Marina powiedzieli mi, że Bembridge był warsztat ślusarski Nelson Engineering i może oni byliby w stanie wytoczyć ten brakujący element. Um, Okazało się jednak, że Nelson Engineering zbankrutował jakiś czas temu, um, ale wypad na tamten brzeg przyniósł parę nowych potencjalnych rozwiązań i ścieżek. Były pracownik Nelson Engineering mieszka w Saint Helens i podobno ma w garażu jakąś tokarkę. W Cowes jest sklep z takielunkiem i to jest nasza kolejna opcja. Oczywiście wciąż zostaje nam stary dobry Wilson. Obadamy wszystkie te opcje. Zaszedłem do spawacza, ten nie ma tokarki, ale może uda mu się skontaktować z tokarzem, który mieszka w Saint Helens teoretycznie. Zobaczymy. A tymczasem jestem znowu u Willa. Willa nie ma, ale może uda mi się pogadać z jego synem. Willa Dave'a nie ma, a więc pozostaje nam jeszcze Spencer Rigging. Zadzwoniłem do Spencer Rigging, a oni polecili mi udać się do warsztatu ślusarskiego o obiecującej nazwie Seatech. The Anchor Inn w Cowes. Dawno tu nie byłem. Dziś do Cowes przywiódł mnie temat naprawy naszego elementu trzymającego sztag. Znalazłem tutaj tokarza, który powiedział, że w ciągu godziny wy... wywierci z powrotem dziurę w naszym elemencie, nagwintuje go i będę mógł wrócić na łódkę z czymś, co pozwoli nam pewnie dalej pożeglować. Także mamy jak na razie happy ending kolejnej historii.
Chaos żegna mnie wspaniałą brytyjską pogodą. Jestem szczęśliwy, ponieważ w ciągu niecałej godziny tokarz wyprodukował nam nową część. W zasadzie użył starą, udało mu się wyciągnąć złamany, przyspawany kawałek pręta i wsadził nowy, nagwintował, zasadził zawleczkę. Jesteśmy gotowi. Hej! Poprzednie założenie, zamontowanie tego elementu nie było do końca skuteczne, nie było do końca prawidłowe. Ktoś wsadził tą szpilę tak, że otwór, przez który przechodzi trzpień mocujący kolejny element w górę, patrzył prostopadle do osi jachtu. To powodowało spore naprężenia tego elementu w momencie, kiedy wiatr wypełniał żagiel. Odginania tutaj są widoczne cały czas w stronę burt. Niewiele ruchu ma miejsce w stronę dziobów podczas kursów fordewindowego czy baksztagowego. Natomiast wyraźnie sztag buja się od burty do burty. Zamontowanie tego elementu e, obróconego o dziewięćdziesiąt stopni, czyli tak jak widać teraz, wymagało stuningowania e, lekko okucia dziobowego, tak żeby zmieścił się nam tutaj trzpień. Oprócz tego dłuższy pręt pozwolił na zamocowanie kontrującej nakrętki z drugiej strony. Te zmiany powinny dać nam lata spokoju. Kontrująca nakrętka zapewni niepowstawanie luzu w tym miejscu, co z kolei powinno nie poddawać tego prętu w miejscu, gdzie wchodzi w główkę szpili, takim naprężeniom jak wcześniej.